Czy Unia Europejska stanie się superpaństwem? Takie zagrożenie niesie za sobą chęć zmian unijnych traktatów.
Unijni decydenci chcą zmiany unijnych traktatów.
Europa może odgrywać większą rolę na przykład w dziedzinie ochrony zdrowia i obrony i w niektórych obszarach głosowanie jednomyślne nie ma sensu i musimy to szybko zmienić.
Mówiła podczas niedawnej debaty w Parlamencie Europejskim wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej komisarz do spraw demokracji i demografii Dubravka Šuica. Komisja Europejska miałaby zyskać także kompetencje w zakresie energetyki, polityki społecznej, gospodarczej czy też zagranicznej. Europosłowie przyjęli w tej sprawie specjalną rezolucję wzywającą Radę Europejską do rozpoczęcia procesu rewizji unijnych traktatów. Prace w tej sprawie już ruszyły.
Du côté de la France, nous soutiendrons cette mission.
Na 21 czerwca na przyszłym posiedzeniu Rady do Spraw Ogólnych prezydencja francuska uruchomi ten proces w ramach szczytu europejskiego, spotkania szefów państw i rządów.
Nous sommes favorables à l'idée d'une convention et nous considérons que les changements de traité, s'ils ne sont pas imposés en soi, sont une des options que nous devrions absolument regarder pour tous les changements qui le nécessiteraient.
Uważamy, że to powinno być wdrożone jak najszybciej.
Mówił przedstawiciel francuskiej prezydencji Clément Beaune. Unijni decydenci nie ukrywają, że cel, jaki im przyświeca, to powstanie superpaństwa.
The world of tomorrow is not a world of nations, dear colleagues.
Europa przyszłości nie jest Europą państw narodowych.
The world of tomorrow is a world of empires, dear colleagues.
Europa przyszłości to imperium, czy tego chcecie, czy nie.
The world of tomorrow is a world of empires, if you want it or not.
Mówił przewodniczący grupy liberałów w Parlamencie Europejskim Guy Verhofstadt. Zmiany traktatów nie są potrzebne, wystarczy Unię odbiurokratyzować i wzajemnie się szanować, bo Unia powstała jako wspólnota silnych, suwerennych i niezależnych państw, przekonywała europoseł Beata Kempa.
W ostatnich latach Unia Europejska stała się bezdusznym, biurokratycznym lewiatanem, który jest skupiony na nagonce na te kraje członkowskie, które myślą inaczej niż liberałowie, niż zieloni, niż lewica razem wzięci. Panuje duch braku szacunku dla wewnętrznych decyzji podejmowanych przez tworzące wspólnotę państwa. Systematyczne ataki przeciw rządom, które nie zgadzają się głównym inżynierom zmiany traktatu, mają tutaj miejsce. Dlatego my mówimy nie dla takich zmian. Reformy systemowe powinny stanowić powrót do korzeni, do wspólnych wartości narodów i państw.
Unijny projekt superpaństwa może być bardzo niebezpieczny dla takich krajów jak Polska.
Unia i te elity brukselskie dążą do superpaństwa, chcą budować je w przyspieszony sposób, uzurpować sobie kompetencje, przejmować kompetencje. Przy czym pomysły, jaki model tego superpaństwa ma być ukształtowany, no przeraża. No, jeśli patrzymy na te wszystkie zakazy, pomysły wspólnych podatków, pomysły zakazów samochodów spalinowych, piecyków gazowych, no to wszystko to zmierza raczej do tego, żeby wprowadzić wielkie ubóstwo i biedę w Europie, a nie prowadzić tę Europę do rozwoju.
Silne centrum w superpaństwie, peryferia podporządkowane i dociążone ogromnymi fiskalnymi obciążeniami, to jest wizja, którą oni proponują.
Mówił profesor Mieczysław Ryba. Emocje wzbudzają także tak zwane kamienie milowe związane z Krajowym Planem Odbudowy. To od ich przyjęcia będzie zależało, czy Polska otrzyma unijne środki.
Są tam punkty, które mają charakter neutralny i nie widzimy powodu, by były przedmiotem kontrowersji, sporów, ale są tam też punkty, które budzą nasze zasadnicze wątpliwości.
Mówił dziś po spotkaniu zarządu Solidarnej Polski poświęconemu kamieniom milowym i KPO lider partii Zbigniew Ziobro. Niepokój budzi m.in. opodatkowanie używania aut spalinowych.
Jest to droga do realizacji ostatniego szalonego żądania Parlamentu Europejskiego, aby te samochody w ogóle zlikwidować z przestrzeni publicznej Unii Europejskiej, w tym Polski.
A to bardzo mocno uderzy w kieszenie Polaków. Zyskają na tym przede wszystkim zagraniczne koncerny motoryzacyjne.
Przychodzi nowa zmiana traktatu. Chcą zrobić traktat lizboński razy 7 w tej chwili. Jeżeli my zgodzimy się na zmiany ustrojowe, które jak zwykle będą opakowane jakimiś ładnymi hasłami, prawda, pięknymi i szantażem, że jeżeli nie będziecie z Unią, to będziecie z Rosją, to znów w konsekwencji przełoży się to na kieszenie Polaków.
Mówił europoseł Patryk Jaki. Przedstawiciele Solidarnej Polski przekonują, że kamienie milowe są kolejnym instrumentem nacisku na Polskę, by realizować plan unijnej drożyzny. Dlatego potrzeba sejmowej debaty w tej sprawie.
I nie pozwolimy na to, aby Unia Europejska dalej nakładała na nas opłaty, podatki i prowadziła do gigantycznego kryzysu, a więc gigantycznej drożyzny.
Do sprawy odniósł się rzecznik rządu Piotr Müller.
Krajowy Plan Odbudowy to miliardy złotych, które są przeznaczone na ogromne inwestycje. To szereg nowych dróg, połączeń kolejowych. To wsparcie budowy żłobków, wsparcie dla polskiego rolnictwa czy przetwórstwa. KPO nie zawiera szkodliwych rozwiązań w obszarach podatkowych i opłat.
Kamienie milowe będą regulowane na poziomie ustaw. Rząd podkreśla, że będzie to okazja do ich odpowiedniego dostosowania.